Ale ślisko, człowieku.
Siemano wszystkim. Dzisiaj warunki są, o, jakie są, hamujemy i, i chuja hamujemy.
Ale kurwa ślisko.
Zapisu tego nie było, bez kitu. Dobra, obstawiamy, wyjebiemy w coś czy nie? Ja pierdolę, sam lód.
<laughs> To to widać.
Nie ma na lód kozaka, nie ma. Już ktoś dach ściął i nikt mi nie powie. Pa, ty Jackson.
Ta.
Proszę nie kląć, bo to wiesz. To się wytnie. Taki chuj się wytnie, takie wrzucam. <laughs>
Hmm, no nareszcie, ktoś wreszcie zauważył mój wielki potencjał.
Tak więc nagramy to, co się uda odebrać, bo za dużo to się raczej dzisiaj nie uda odebrać, dobra.
Uuu, ale człowieku ślisko.
Czekaj. To jest dramat. Ty, ty, ale jaki, pa, jaki te, pa.
Zapisu tego nie było. Do skucia.
Daj spokój. O, segregacja nie jest ubrudzony. Zapisu tego nie było, bez kitu. O, uuu. Ja pierdziel. Coś czuję, Alan, że to się może skończyć wypadkiem w pracy, wiesz?
<laughs>
I sto procent płatnym L cztery.
To załóż kamizelkę.
<clears throat> Gaz w podłodze, my stoimy. <clears throat> Kpina, kurna. Dobra, jedzie. O, czekaj, mieli tymi kołami. Haj.
Może tam pod tą górkę wjedziemy.
O, pa. Jedziemy, nie?
<laughs> No, no, jak na lodowisku, człowiek.
Dobra, ty skręcaj. Heh, kurna.
Narty musimy do...
Dobra, obstawiamy, wyjebiemy w coś czy nie?
O kur...
Ja uważam, że nie. Aczkolwiek się nie mogę zarzekać, bo pługiem dzisiaj słup prawie ścięłem. Dzięki Bogu się kołami o krawężnik udało zaprzeć. I słup cały, i pług cały. O, tam pod górę będzie wyzwanie, widzowie. O matko. Zobaczymy, co da się zrobić. Ja pierdolę, sam lód.
To, to widać, ktoś już dach przypierdzielił.
O, no. Już ktoś dach ściął. Ty. Tu jest zacnie.
To jest, jest fajnie, no będziemy...
Tu jest naprawdę kurwa dobrze. Kurwa ma.
Żeby nie ścięło nas na ten budynek właśnie.
To co zrobię? Tu bardziej mi chodzi o płot. Nie wiem, czy to się nie da pracować. A dzwonów na mieście?
To w... A w Norwegii ciekawe co mają, to łańcuchy na butach chyba.
Ta, to, to raki kurwa zimują.
Ta.
Czekaj. Dobra, idziemy. O. Kurwa jeba.
Kurwa, widzowie. Ja pierdolę. O, troszkę posypane. Tererere. Ausfart! Ale tu jest kurwa grubo, czekaj. Wzim. Dobra. A jak pojemniczki po lodzie chodzą, kurwa. Kurwa. Masakra. Dzisiaj warunki lipa. Taka zamarznięta. Tu gdzie jest normalnie. Dobra. Kurde. Tu jest chociaż kawałeczek obsypany.
No tak.
Jest po czym iść. Masakra. Gdzie jest Alan? Kurwa, to jest dramat, ludzie. Mm. Masakra, naprawdę. Pogoda nie oszczędza nas. Pogoda nas w ogóle nie oszczędza.
Nie było źle.
Tu po płocie szedłem, człowieku. Dobra, jedziemy. Zobacz, wyjedziemy stąd normalnie czy po płocie? Kurwa, by trzeba jakieś zakłady kubuka robić, bez kitu, ty.
Gleba będzie czy nie? Powyżej dwóch i pół.
Ta. Powyżej dwóch i pół, nie? No to jest dramat, czekaj. Powiem wam tutaj sam lód. Ja nie wiem, my dzisiaj chyba naprawdę porobimy zdjęcia, bo to jest granie warta świeczki. To można normalnie wziąć i rozdupczyć śmieciarę komuś auto. Później będzie trzeba z polisy, zwyżki będą przychodzić.
To jest gra naprawdę nie warta świeczki. Po południu ma być odwilż, to się rano poodbiera. Raz, że szkoda zdrowia, a dwa mówię, no to jest, to jest masakra po takim lodzie jazda, nie? Czulnie jazda, o tak wam powiem. To sekunda może ściągnąć na osobówkę i, i lipa, lipa. Amen w pacierzu tak zwany. Skurna dramat. Co? To chyba sypali, bo trochę odpuszcza. Udupiłem się. Ta, w komentarzach zaraz będą na pewno też eksperci. Panie, nie po takich się jeździło. To jeździ i ryzykuj. Jeździ i ryzykuj. Chwila. Nawet nie to, że nieuwagi. Będzie bardziej zmrożone, pociągnie. Nie ma na lód kozaka. Nie ma. I nikt mi nie powie. Dobra, moment, idziemy pomóc Alanowi. Pierdziel. Co, Alan, tu sam lód? Co ty gadasz? Co ty gadasz, pa, kurwa. O. O. Kurwa, i jak ja was mam teraz przeliczyć? O cię chuj. O cię chuj. O. Ja pierdolę.
Co to się wydarzyło, panie kurwa sędzio?
Aż mi rękawiczki wypadły. Ta, weź się podnieś, ty. Te, kurwa. O człowieku.
Kierowca jakiś najebany, kurwa.
<laughs> To bez kitu. Jak najebany. Ja pierdolę. Dupsko całe mokre. Ja pierdolę. Nie, dramat, widzowie. Oła. O, o moje biodro. Ach. Widzowie, to jest normalnie masakra. O kurwa. Brak słów. Ja pierdolę. A mnie dupsko boli. Nic, no idziemy do Alana. Czekaj, idę. Człowieku, jak mnie dupsko boli.
Oh.
No to uważaj tu, bo tu jest kostka niemiecka.
Człowieku. Ty. Alania, mam to gdzieś, nie? Ja nie będę człowieku zdrowia narażał.
Bo, bo kas, kaka, kaski powinniśmy mieć.
Człowieku.
Dobra, idź po tamten, tylko się nie wyje.
Jeszcze dojebany, ty. Czekaj.
O, to, to jest fajnie, <laughs> co?
Ty. Andrzej wysłał zdjęcie, jak autobus na Petrusiewicza się człowieku w ten sracz cały wjebał.
Szalec.
Bez kit. Chodź do auta, człowiek. Ale mnie biodro boli, ty. O. Nie wyjeb mnie tym pojemnikiem jeszcze. Pierdolę. Nie, to jest dramat, ludzie. To jest normalnie dramat. To jest taki dramat, że ja nie wiem. O. Ja pierdolę.
Zapisu tego nie było.
Idziemy dalej. Ach. Tu też dobrze? Ty, no to jest dramat, człowieku. O, tu się dostać, o. Kurwa, jeszcze dupsko mam mokre. O. Dobra, ja się trzymam, jak coś to lecę z pojemnikiem.
Ja też. <laughs>
Czekaj, co? <laughs> Chłopie, nogi jak Flintstony. Pa, ty, Jackson.
Ta, murok.
Pchaj! <laughs> Tylko nie, nie, nie w bramkę. <laughs>
Tylko że ja w miejscu, kurwa.
A ja nie?
Ja pierdzielę.
Pa, a... <laughs> Ja. Ej, tak nie rób. Ja nie nadążę, stary. Za szybko.
To nie ja.
Byłam Ewą. Dasz radę?
No chyba.
W takich warunkach, powiem wam widzowie, jeszcze nie pracowałem. Masakra. O, cześć Andrzej. Powiem ci, tutaj jest taki, taki dramat.
Na, na Madali...
Chłopie, ja normalnie jak Jackson, moonwalkiem. Pyk, pyk, pyk.
A ty myślisz, że u mnie jest lepiej, stary? Na naszym osiedlu jak Madalińskiego jest sypane, jest kurwa lodowisko na drodze.
No nie. Ale nie przeklinaj, Andrzej, wiesz? Proszę nie kląć, bo to wiesz. Na, oglądają nas też młodsi widzowie. No.
To się wytnie.
Taki chuj się wytnie, takie wrzucam. <laughs> O, i tu jest klasa. Popatrz, ile soli, stary, jest klasa. Są firmy, które potrafią odśnieżyć.
Tu to można normalnie chociaż odebrać te odpady. Co nie, panie Alanie?
Co?
Mówię, tu chociaż normalnie można odpady odebrać. Się nie boisz o swoje zdrowie i życie. Tyłek dalej boli. Masakra. Ma co, kro. Chuj nie robota. O kurwa. Ale czymś tu troszkę sypnęli.
Ciężki?
Dobra, idź się ten.
No, no.
Tu jeszcze nie ma dramatu. Pierda. Ach, pogoda zaskoczyła. Ciekawe, co dzisiaj wieczorem będzie i w nocy. Niesiemy dupcię. To akurat jest fajnie. Oczywiście też nie wszędzie.
Ja pierdolę. Weź się nie wyjeb, chłopie.
To ślisku. O!
No.
He.
Nawet nie wystawili.
A tyle, a tyle co pochwaliłem, że o, tutaj to posypali chociaż solą. Ale drogę.
Ta.
A.
Piesi mają latać. Helikopterem.
Pa.
Belka!
Bela, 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 Bela. O, tu też miejscami jest. O. Lodzik. Ja pierdzielę. Poszło, to poszło. Teraz na żabeczkę. Dobra, tu dupeczkę w dół. To widzicie, jest kulturka. Tu gdzie pługopiaskarki jeździły, jest naprawdę elegancko, bez lipy, bez stresu. Wiecie, nie? A powiem wam, bo w nocy jeździłem, to po Zakrzowie <coughs> nad samym ranem ludzie ulicami chodzili. Nie chodzili w ogóle po chodnikach, no bo powiem wam szczerze, naprawdę się kurde nie dało. Tu też coś czuję, będzie ciekawie, nie? Ja wjechać to pół biedy, weź później wyjedź, nie? To gdzieś z górki czy coś, to lipa się robi. O!
Kur... Kurwa.
Ale tu, na, tu są wasze śmieci tak wrzucone, patrzy pani.
Dobry!
A pojemniki pewnie w połowie puste.
Uważajcie, uważajcie. Co wy tu macie za
Nagrywamy odcinek na YouTube'a.
Naprawdę?
No. Jak pani nie chce, mogę panią wyciąć.
O, widzi pani?
Zakryje pan mi twarz?
Niech pani sobie zobaczy.
Nie no, wytnę po prostu ten fragment, nie?
Prawie pusty cały pojemnik. Wszystkie woreczki by się tam pięknie zmieściły.
Alleluja.
Weź.
I'm sorry. E,
Ślisko.
ty też bierzesz?
No tak?
Weźmiemy, no. To dobra, lecimy, miłego. Tu jest dobrze, bo jest chropowaty asfalt. O, no ale nie do końca, nie wszędzie. Nie ma już tragedii aż tak.
No ale i tak.
Trzeba uważać, niestety. Sypnęli trochę solą, to puszcza. A pojemniki, o. A delikatnie, powolutku.
Ja. Nie ma jak się zaprzeć.
No nie ma, nie ma. To jest najgorsze. Nóżki się ślizgają. Ptaszki se ćwierkają. Niby normalnie, a miejscami nogi podwija. Ty! No człowieku.
Dobre jest.
Patrzcie ludzie, wyjazd. Patrzcie, gdzie se stanął, nie? Ja pierd... Ci ludzie to naprawdę... Brak słów, normalnie brak słów, tego nawet się nie da skomentować.
Książek nie czytasz, to i słownictwo ubogie.
No, oczywiście.
Cytując klasyka, kto po dołkim kąpie kopie, kopie i wykopie.
No to raczej powinno być posypane, bo to porządna firma.
Szlaban w górę.
Tak. Szlabam w górę, bo robię akupunkturę. No i już, pa. Mówisz masz, idziesz? Kur.
No, chyba ich za szybko pochwaliłem. <laughs> Sam lód, pa, noga na hamulcu, jedziemy! Ja pier... <laughs> Ale jaja. Jak Polska cała. Dobra, chodź, załadujemy. Kurwa. Ach. Człowieku! Heh. O, czekaj, bo co mam takie druty? O, nie mogę się zaprzeć. O, pięknie. Hu, hu, hu.
Łopakami.
O, tu jak suchutko, kurde, aż miło. O kurwa, tu nie. Heh. Nie no, porażka. No i to by było na tyle. Niestety pogoda dzisiaj nie rozpieściła. Całe miasto szklaneczka. Oczywiście główne drogi są bardzo dobrze zabezpieczone, jest suchutko. No niestety na tych bocznych, czy tam gdzieniegdzie, na firmach, to jest normalnie dramat, więc no zdrowie mamy jedno. Ja i tak już jedną glebę dzisiaj zaliczyłem. Trochę mnie boli, że tak powiem, tyłek, ale no trudno. Nie przeskoczymy tego, no tak czasem bywa. Jutro wjedziemy tam, gdzie żeśmy dzisiaj nie byli w stanie wjechać. Niestety, takie życie. Wypadków dzisiaj też od groma było. No nic. Miłego dnia dla was. Hejo!